Siema ludziska, ja tu sobie siedzę, czuję bombę, wiecie, weekend, co nie? Na kanapie, ale wygodnie dzisiaj. Dobra, wstać. Hej młody, co robimy?
Nie wiem, dawaj gramy.
Czekaj, da się obrócić kamerę, nie da się. Niestety. Wszystko jest do góry nogami dzisiaj. Wszystko do góry nogami. Tak, nawet kwiatki rosną do góry nogami, nie wiem. Widzicie, ja mam podkoszulek Spidermana, to zobowiązuje. Spidermana. Ale się on tu gdzieś czaił. Ej młody, widziałeś Spidermana? Gdzie?
No, twojego fana widziałem wszędzie.
Ha, ha, ha.
Tutaj.
On tego fantazja ponosi.
Elo, mordo.
O, tam jest Spiderman, widzicie? Skubany się trzyma twardo. Ale on potrzebuje, wiecie, rąk, nóg. Nawet młody...
Ej, bo która godzina jest, wujek?
Zobaczcie, nawet młody kurna stoi na samych stopach.
Ale która godzina?
Powiedz.
No ja nie wiem. Jest do góry nogami.
Nie wiem, kurna. Szósta coś tam, coś tam. Na oko.
6:04.
No, młody się zna na zegarku. Zobaczmy. Szafa do góry nogami. Kolekcja miśków. Tu, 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 tu. Dziko się chodzi, wam powiem.
Zapraszam widzowie was do mojego pokoju. Chodź.
Kamera jest.
Do waszego pokoju zapraszam.
Młody to ja jest, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Młody się wcina, a mi się patrzy uwadze. Ha.
Chcemy pójść do mojego pokoju?
Nie. Moment. Robię po mojemu, nie po twojemu. Będziesz miał własny YouTube, to będziesz sobie mógł sobie rządzić. Tak.
Ja ale zobacz, ja myślę, że to kuchnia jest.
O, dziko się chodzi, wam powiem. O kurna, klapki na suficie.
A myślę, że to kuchnia jest.
O, młody, nie mów mi, co mam robić, bo to jest niemiłe z twojej strony, naprawdę. No. No, coś fotki robi. <laughs> Tak serio, to jestem w odwróconym domu. Wszystko tu jest do góry nogami. Fajna atrakcja, młody się cieszy. Nie chce mi ustawić. Geh andere Seite. Ah, jetzt fertig. <laughs>
Idziemy do mojego pokoju.
To wszystko jest do góry nogami, fajna atrakcja. Zaraz jeszcze zrobię live'a z tego, tylko najpierw chciałem zrobić fajne nagranko. Lepsza jakość. No, chodźmy do kuchni. O! O, i zupa.
Zjem se coś.
Widzicie, kuchnia też jest do góry nogami.
O, cytryna.
Nawet kanapki przyczepili.
Tylko zjem se kanapkę, więc nie patrzcie.
No jest.
Jest, żyj te kanapki.
Jadłem. Nie ma ich tam w ogóle już.
Dał radę. Dał radę, młody.
A to są płatki? Tak, płatki. O, Pringlesy, ja lubię Pringlesy.
Zostaw te Pringlesy. No dobry jest. Mamy też mięso na suficie, jak widzicie.
Mamy też herbatę.
Tak, mamy herbatę.
Zrobiłem z tego.
Jest herbata, dobrze.
A tam jest mój pokój też do góry nogami, nie wiem czemu.
Wiecie, co jest zabawne? Że tutaj macie wejście, widzicie? <laughs> Dobre. Wszystko jest do góry nogami. Sufit u góry, tu jest podłoga u góry, po suficie chodzimy. Dobra, zasuwaj młody na dół. Karol, tędy.
Co, my wracamy już?
Tu jest ciąg dalszy, a nie wracamy.
Ale możecie tą kolę teraz trzymać?
Potrzebuję dwóch rąk.
Ale ja potrzebuję na chwilę se schować telefon.
Daj. Dziko. Byśmy że się w maku i no, chodź.
Dobra, daj.
Nie ciśnij tak, bo wylejesz. Młody jest wariat. Idziemy do kolejnego pokoju. Będzie się dziko. Schody są przynajmniej normalne tutaj. Oj, to jest moje ulubione miejsce, jak widzicie.
Wypadł! Nie, no dobra, jest.
Młody, nie będziesz mnie ustawiał, za mały jesteś na to.
O, ale słodki.
Tu są kieliszki, wszystko. Młody kota znalazł, zobaczcie. Fajna akcja, co?
Ryba.
Widzicie? Teraz jesteśmy teraz tutaj pod tym kuchnią, czy tam.
Ej, zobacz jak.
Moment, Karol. Teraz jesteśmy, widzicie, pod tym i nad nami ktoś stoi. <laughs> Młody tę rybę przed chwilą pokazywał. Myślę, że no to kliknij, a nie.
Patrzcie, trzeba kliknąć i ona jest trochę rozładowana.
Zostaw już te naciskasz. Z rozładowania nie zaśpiewacie, nie ma prądu.
O, tam może działa.
<laughs> Zostaw te ryby. Ryby, ryby. Dobra, daj, daj mi to, już wylewasz, widzę. Młody się podjarał, kurde, trzeba dziecka pilnować.
Mona Lisa.
Wszystko dosłownie do góry nogami, co ma?
Patrz, Mona Lisa. Dzieło sztuki.
Oryginalna Mona Lisa. O, PlayStation 1, coś dla fanów retro. Do góry nogami.
Zobaczcie, w portfelu jest kasa.
Karol, moment. Nie przeszkadzasz. Weź mi prowadzić tak jak po swojemu, a nie wtrącasz się co 5 sekund. Ach, te dzieci. <laughs> Widzicie. O, zobaczmy, jak młody kurna odwala kitę.
Zważy się.
Aha. Waży się, ta waga jest na suficie, znaczy na podłodze, widzicie? Skubany stoi na palcach. Jechany lepszy od Spidermana. Patrzcie, czy Spiderman tak umie? Normalnie magia się tu dzieje. Dziko się chodzi.
W mojej szafce jest ładowarka.
No tu szczucha zostawił u góry. Ej, mega, super, wszystko na super glue przyklejone, nie wiem na co w sumie, tak serio. Jest gitara u góry, można za nie zagrać, jakby to ująć, dla jaj. Myślę, niezła akcja.
No, ein.
Zobaczmy sobie kolejny pokój. Jeszcze nie idziemy stąd, chwilę tylko siedzimy. Jest też komputer.
Gram w gry.
Totalne retro. Młody udaje, że gra w gry.
Fortnite'a.
No i tutaj jeszcze, nie wiem, czy jakieś karteczki są. Jakbyście byli ciekawi, gdzie jestem dokładnie, tutaj macie opis. Kurna, młody, nie wpierdzielaj się, jak pokazują.
A co to są za karteczki?
Opinie, możesz napisać, co ci się podoba, co nie, tu masz kartki.
Okej.
Takie opinie na pomysły, co można dodać. I takie tam, za co punktujecie. Widzicie, młody jest w żywiole, to mi tu dupę. Nie musisz chodzić za mną, rozejrzyj się jak coś, dobra? Tylko nie wychodź jeszcze tam, bo ja chcę się poplątać tutaj, dobra? Ja się właśnie tu poplątam. Chwilkę, jak powiedziałem. A zobaczcie, jak to wygląda. Tu są schody, kurde, do innego pokoju. Pochodzimy chwilę.
Ich will auch mitmachen.
O, Entschuldigung. O.
Ich will auch mit.
Okej. O, kibel pominęliśmy w sumie. To nas wszystkich interesuje. Yeah.
Mama,
Pełna chata.
Waschmaschine, das kommt ja von
Serio, to... O.
Hui!
He. Zobaczmy wannę. Dosłownie jesteśmy pod wanną. Echo, echo! Ej, fajnie. Można wziąć prysznic. Wszystko do góry nogami. <laughs> Tak. Mamy pralkę. O, kibel. Wszystkich najbardziej kibel interesuje. Na pewno. Zobaczmy, jak tam kibel wygląda. Od dupy strony. Tada! Wszystko tam przykleili, widzicie? Nawet siatkę. <laughs> No, mega atrakcje. Tam nawet mamy chemikalia jakieś w rogu, jest kamera. Też mam kamerę, jest tu kolejna waga, co nie?
Jeszcze porobię jakieś tu zdjęcia. Takie dla beki, jak młody wróci. Będzie mi pstrykał foty. Dałem mu się tam wyszaleć. Okay. Są atrakcje niezłe. O, młody powrócił niestety. <clears throat>
No to jest mój składzik.
Tu młody za karę, tu młody ląduje za karę, jak mnie denerwuje.
No. Każe mi, widzicie jak jest niegrzecznie? Każe mi sprzątać, mopować. O, piwo.
Tylko do tego się nadajesz.
Naciśnij mi tam wodę.
Jaką wodę?
No tam trzeba naciskać i woda będzie lecieć.
Nie. Ale to te kole otworzę, przepraszam sekundkę. Się zaraz wyleję i tak.
Chcesz to nalać?
Nie, młody, masz, bo mam tu kolę. Tylko te kurwa szklanki są do góry nogami, nie wiem jak to nalać. Jakieś pomysły macie? Patrzcie się, tu jest pełno szklanek.
Ale są jakieś zepsute.
Karol, odsuń się, bo przeszkadzasz, daj mi chwilę. Ja ci najgorsze jest to, że młody po swojemu wcina mi się, jak chcę prowadzić to nagranie po swojemu, ale nie, młody wcina się kurwa we wszystko jak dziecko, kurwa. Ma energię jest upierdliwy straszny. Jak to dziecko typowe. <laughs> No. Ja tam jeszcze na górę idę, młody. Jeszcze raz.
Pokażę ci coś wujek Mirek.
Zara, teraz chcę po swojemu, w moim tempie, a nie, że mnie poganiasz. Ja? Tak, jeszcze? Wszyscy foty robią. Pokój dziecięcy.
O.
Są piłkarzyki, zobaczcie nawet. Teraz będziemy do kuchni. Zaraz na koniec wam pokażę ten dom, jak wygląda na zewnątrz.
Hier.
Wow.
Nee. Hier. Wujek.
Okay.
Warte mal, gehen wir erstmal da rein.
Możesz mi zrobić zdjęcie.
Nie, teraz młody nagrywam, daj mi dokończyć, dobra? Może też kogoś poproszę, żeby ci zrobił zdjęcie, nie jestem tylko ja tutaj. Kogokolwiek się spytaj. Ja tak wielokrotnie młody robiłem, tutaj nikt nie ucieknie.
Ja jeszcze nie mam wolnej ręki, młody. Jak widzicie, nagrywam filmik na YouTube. Ale młody nie myśli o tym. Ja tu nie mogę edytować, widzicie, mam tylko telefon, nie? Kanapa jest. Wszystko do góry nogami, pizza nawet.
Patrz, jaki silny. Patrz, jaki silny.
Nawet pizza. A co jakie inne?
Jestem silny, bo jedną ręką.
A to jest silny, bo jedną ręką trzyma kanapę. Odważny.
I teraz trzymam mojego brata.
Młody szpaner, jak widzicie.
Da ist sogar eine Kamera, die auf dem Kopf steht.
Żeby nie było, jesteśmy w Matrixie. Jestem nagrywany, jak widzicie.
Hier ist sogar eine Kamera, die auf dem Kopf
No. A to młody ma rację, to stawiamy takie schizowe lusterko, widzicie? Tak się odbija, kurde, jak się w nie patrzy, kurna, ojej, masakra. Nawet mamy Nutellę, zobaczcie. A młody już się dobiera do Nutelli. Młody zostaw. No.
To jest prawdziwa kanapka.
Żywa kanapka.
Wszystko jest prawdziwe.
Młody nie kuma tego, że to jest ściema. I specjalnie dobrali taki materiał, żeby był jak najbardziej realistyczny, bo inaczej by capiał. Młody, powąchaj to, a nie pitol głupot. To jest prawdziwe. Czy to, młody, pytanie, młody, czy to ci pachnie, pachnie ci to jedzeniem?
Dobra, bądź cicho. Trzymam cię obok. Ty nie masz zdania.
Widzicie? Nauczył się kolejne rzeczy.
Ein Kind. Das Kind beachtet die Gymnastik gar nicht. Ist aber zum Glück nicht. Anna, hier ist eine
Zobaczymy, jaką biblioteczkę mamy tutaj. Dobra, co możemy obejrzeć?
Ich aber nie działa.
Ostatni Samuraj. Coś tam, coś tam, Gladiator. Robot, Transporter. Ring mamy, Władcę Pierścieni, Epokę Lodowcową i wiele, wiele więcej.
Hier ist ein Kinderzimmer.
Jest co wybierać.
Guck mal, da können wir gar kein Bier trinken, da läuft es raus.
Ja muss erst gegangen nach McDonald's. Ja. Mehr komisch ist, ich habe Spider-Man T-Shirt. <laughs>
Anna, guck. Es ist echt komisch.
Tak. Tu jest wejście. Spidermana pokazuję tutaj za mną. Młody się fotografuje po raz kolejny. Dobra, młody.
Idę zrobić speedball.
Chodź, wyjdziemy na... Chodź, młody, pójdziemy na normalnie już. A tam są duże piłkarzyki, zobaczcie. Jak w rogu duże piłkarzyki wyglądają.
Gdzie są piłkarzyki?
A te, na wejściu tutaj.
No tak.
Dobra, młody, chodź. Dobra, wychodzimy już. Wszystko zobaczyć, czy jeszcze chcesz?
Chcę, żebyśmy zrobili zdjęcie.
Ale jak gdzie zdjęcie? Młody chce zdjęcie.
Bo chcę wtedy nagrać TikToka z Kaliego piosenką do paszczy. A, nie masz. Dobra, taki
LOL.
Masz.
Potrzymaj kole, mam dwie ręce, młody, widzisz. Nie za górę, za dół, bo wylejesz. Tak za dół delikatnie.
Da fährt der Zug.
Yep.
LOL.
Lul. Jak z tej perspektywy chcesz?
Tak, żeby
Żeby Tobi, guck mal, wir sollten normal da oben sein.
Anna, über dir. Całego dinozaura widać.
Tobi, wir sollten normal da sein.
Dobra, ładnie widać. Patrzcie, robię zdjęcie młodemu.
Da ist gerade der Zug gefahren.
Dobra, 3, 2.
Da, der Zug, Anna.
Okay.
Zug. Lol. Anna, was macht das Mädchen da?
Dobra, masz dojebane zdjęcie, trzymaj.
Anna, wir sollten kein echter Zug.
Ja, dokładnie. Młody chciał focie. Dostał focie?
Ey, ich mach ein Foto.
Zobaczcie, jak lokomotywa leci na suficie, coś pięknego.
Ich komme. Anna, wir sollten normal da oben auf dem Hier ist alles auf dem Kopf, oder?
Tyle atrakcji. 16 minuta, będziemy kończyć już. Ale warto zobaczyć, naprawdę. Widzicie wszystko do góry nogami w focie. Chcesz coś jeszcze, młody?
Nie.
Wszystko zobaczyłeś? Ale Karol, czego szukasz? Ale ja już chcę wychodzić. Ale coś konkretnego?
Nie.
Dobra.
Chciałam tylko stół trzymać i ty byś mi zrobił zdjęcie.
Dobra, dobra, chodź. Idę młodemu jeszcze zdjęcie zrobić ze stołem. Niech się nacieszy dziecko. Wiecie, nigdy nie wiadomo, kiedy miał znowu tę atrakcję. Będę dobrym wujkiem. Decyduj się.
Stół już miałem.
Dobra, trzymaj mi kolę.
Das Brot ist aber so.
Dół, z dołu. Mówię ci 10 razy, bo wylewasz. Więc tym nie dotykaj. Odblokujesz mi go najpierw?
Nie trzeba.
Dobra.
Die Spieße sind aber echt.
Ej, jest Nutella. Naprawdę nie znasz się.
Die Spieße sind echt.
Nie znam się, jestem za głupi na to, jak widzicie.
Nee,
Kurna, podnieś to. Nie kładź, bo to będzie wylewać. Mówię wyraźnie, niczym masz tego nie dotykać.
Wir gehen weiter.
Ja.
Die so, ne, ich 18.
Hey, kijk, zo'n grote pot Nutella.
Zobaczcie, tam jest młody.
Ich will Nutella.
Trzymaj. I oddawaj mi te kole. Masz nigdzie nie kłaść, bo jest wilgotna, mokra, rozumiesz? Też by nas stąd wyrzucili, opieprzyli.
Chodźmy.
Najbardziej ci pilnować. Zawsze. Niestety. Niestety ja już dużo rozpieprzyłem, to mam pewne wyobrażenie, czego unikać.
LOL!
A dzieciak się jeszcze uczy, wiecie o co chodzi, co nie? <laughs> Ale nie no, fajne atrakcje. Powiem wam tak, jakbym tu przyszedł no, pod wpływem i miał po tej kuchni chodzić, to daj kurna, wypieprzyłbym się, chodziłbym na czworaka, jak nie wiem. Naprawdę, to jest takie pochylenie, że jak wchodzicie, to nastacie się wszędzie jak pijani po prostu. Autentyk wam mówię.
Dobra. Kibel widziałeś?
O nie!
Dobra, to ja idę już na zewnątrz, a...
No dobra, to nie będę.
A nie. To chcesz to zdjęcie czy nie?
Nie, nie ważne.
Chcesz czy nie?
Nie.
Potrzymaj szybko.
Nie.
Dobra, dobra. Jeszcze gaming room wam pokażę jeszcze raz. Jest monitor, jak widzicie. Wszystko.
Telewizor jednak dostajemy.
Matteo. Guck mal, da haben wir das gemacht, da haben wir das aufgebaut. Guck, da wurde es aufgebaut.
To jest pokazany w filmie, jak robili to.
Da.
Stawiali. Szkielet jak ładnie widziałem przed chwilą.
Możemy pójść na trampolinę?
Zaraz, młody.
Chodź ja.
No i tu jest pokazane dokładnie. Teraz wychodzę tu na zewnątrz. Zobaczycie, jak to na zewnątrz wyglądało.
Tam są trampoliny.
Młody, kurna, ja tu filmik kręcę na YouTube, a ty mi przeszkadzasz. Naucz się trochę cierpliwości. Ach, to dzieci kochana. Ale w zasadzie udusilibyście, kurna, ale szkoda by było. Dokładnie. Dobra.
Tak, chyba robię zdjęcie.
Przecież młody nie wychodzi jeszcze. Chcę pokazać jeszcze tu chatę. Patrzcie, jak to wygląda miejsce, gdzie byłem. Tak wygląda ten dom. Jeszcze wam pokażę z tej perspektywy, tylko jak tu już wyjdę, to już nie będę mógł wejść, bo są bramki, zobaczcie. Teraz tam się do bramki wrzuca żetonik. Jak się wchodzi i on kosztuje. Gratis się wychodzi, ale płaci się na wejście. Idziemy. Więzioną bramą. Wszystko 100% widziałeś?
Tak.
Dobra. Dymaj. Idziemy. Młody, chodź, bo tu jeszcze z tej perspektywy chcę pokazać. Zanim skończę filmik. Młody jest niecierpliwy. To wam chciałem pokazać jeszcze z tej perspektywy, jak to wygląda. Widzicie, jedno okno, drugie. Strasznie mi tu słońce świeci. Pogoda dzisiaj mega ładna, jak widzicie, co nie? Jeszcze tu kółeczko zrobimy. A młody, chcesz być na filmiku, jak trzymasz chatę?
Tak.
To tam podejdź, tam gdzie ta pani stała.
Zrób mi zdjęcie.
Bierz to kole. No i kurna, następny. Jest kolejka. <laughs> Jest kolejka, wszyscy chcą trollować, tylko ja kurna. Tylko ja kręcę filmiki na YouTube.
Więc.
Lekka ta chata.
Lekka chata mówisz, tak? Git. Okej.
Palcem trzymam.
Okay. Czekaj, się tak zrobię.
Nee, wir machen das anders.
Chodź. No młody ma fotkę.
Wir gehen mal von der anderen Seite.
Trzymaj.
Tam będzie Spider-Man znowu.
Ja to chodzi. Teraz to nie mogę ciąć na filmika, Karol, na telefon, jak chcę to od razu wrzucić, co nie? Dlatego tak kręcę bez przerwy. Ale tu mamy Spidermana. Mam nadzieję, że tam widać, kurde, ale razi. Nie widzę na ekranie, mam tu strasznie jasno wam powiem, naprawdę. Mam nadzieję, że to fajnie się nagra.
Zaraz zrobię tak, że trzymam dom ręką.
Tym Spideru. Już to zrobiłeś.
No ale inaczej.
Jetzt muss man auf, jetzt nicht. Ja, so ist gut.
Nawet mamy komin, zobaczcie. <laughs> Wszystko jest. Też chcesz?
No.
Du musst mal hier kommen. Hier hast du doch
Mogę położyć tu?
Nie, bo cię kopnę w dupę zaraz.
Einmal nochmal festhalten. Ja. Genau. So ist doch gut.
To jedna pani sobie robi fotę, młody też chce fotę, widzicie? Focia, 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 co nie? Okej.
Ja.
Stawaj tam. Będziemy młodym robili fotę, jak trzyma chatę. Ja to się tu będzie, tu jest szpic chaty, co nie? I młody teraz będzie miał fotkę. Czekaj, cofnę się jeszcze tylko do tyłu. Kurde, moment, przepraszam, bliska sekundkę. Dobrze zrobić trzeba. Już jestem. Dobra, młody, masz tu fotę, trzymaj to.
Jak będziemy wracać, to ja będę
No wszystko będzie patrzył.
A potem zedytuję, żeby było lepiej.
Młody będzie TikToki kręcił. Będzie wrzucał.
No ja to na TikToka będę wrzucał.
O. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony, z perspektywy. Naprawdę kawał chałupy.
Mi zdjęcie chcę usiąść tu.
Młody, dajże mi skończyć. Już kończę, kurde, będę się psykali normalnie. Widzicie, niecierpliwe te dzieci, co nie? Zobaczcie, jak wsiadł, kurde, wróg. Zaraz mu styknę tę fotę, ale już nie chcę przesadzać, wiecie, o co chodzi, co nie? No to myślę, tutaj sobie skończymy. 24 minutki akurat. Młody ma atrakcję, jak widzicie, fajna chata, taki trollerski film. Ja to już wam teraz będę uploadował. Mam nadzieję, że wam też się weekend spoko mija, ludziska. No, trzymcie się, hej.